Cześć, Wojciech Gil z tej strony. Prowadzę bloga wojciechgil.pl, inwestuję w nieruchomości, pomagam inwestować innym i w tym wideo chcę Ci pokazać konkretne dane wyliczenia, co by było, gdyby rynek nieruchomości się tragicznie załamał, a Ty zainwestowałbyś w mieszkanie na wynajem. Oglądaj to wideo do końca, a przekonasz się, że inwestowanie w mieszkania na wynajem nie jest takie straszne i nie musisz się obawiać jakichś strasznych zmian na rynku. Ja się kieruję przede wszystkim filozofią inwestowania w mieszkania na wynajem, a nie na handel, więc mnie aż tak bardzo nie interesuje, jak się zmieni cena rynkowa nieruchomości. Interesuje mnie czynsz najmu. Zwykle osoby, które i mnie pytają, i jak widzę dyskusje w internecie, czy artykuły różne na portalach, czy w prasie, które przewidują, że rynek nieruchomości się załamie, to tam praktycznie zawsze jest mowa o cenach nieruchomości, o tym, że mamy górkę i być może z tej górki niedługo spadniemy. Więc będę tutaj mówił wyłącznie o kryzysie w sensie spadku wartości nieruchomości, a nie spadku wartości wysokości czynszu najmu. Na początku jednak jeszcze tego wideo drugie zastrzeżenie chcę zrobić, że nic z tego, co w tym wideo powiem, nie powinno być traktowane jako moja próba przewidywania rynku. Nie uważam, że inwestor powinien przewidywać rynek. Inwestor powinien dopasowywać się do istniejących warunków rynkowych i po prostu umieć zarabiać w każdych warunkach. To jest to, czego ja uczę inwestorów, z którymi też współpracuję, że trzeba umieć zarabiać po prostu na każdym rynku, bo rynek może się zmienić. I tacy inwestorzy jak Warren Buffett, Ray Dalio, którzy zarządzają olbrzymimi funduszami inwestycyjnymi, jak się wczytać w ich filozofię inwestowania, to oni nie starają się przewidzieć rynku, w którą stronę pójdzie cena akcji, tylko oni chcą kupować aktywa, które wiedzą, że będą przynosiły regularną dywidendę, czyli właśnie akcje w ich przypadku dywidendowe, a dywidenda będzie się brała z tego, że przedsiębiorstwo będzie dobrze funkcjonowało, bo jest tam dobry zarząd, bo jest dobry produkt, bo będzie sprzedaż, będzie więc dywidenda i Buffett właśnie w spółkach, które przejmuje, w których kupuje pakiety większościowe, żeby właśnie mieć kontrolę nad tym, żeby te spółki dobrze pracowały i wypłacały dywidendę, to właśnie jemu zależy na tym, a nie na tym, czy kurs akcji będzie szedł w górę, czy w dół. I w tym miejscu chciałbym Wam jeszcze zacytować właśnie a propos Buffetta takie dwa fragmenty książki Tony'ego Robbinsa, Niewzruszony, Twój przewodnik po wolności finansowej. Ta książka da Ci spokój ducha w świecie pełnym niepewności. Książka napisana właśnie na wypadek, gdyby nastał kryzys, żeby ludzie sobie mogli poczytać, przygotować się i swoje finanse właśnie zabezpieczyć przed ewentualnym kryzysem. No i co przede wszystkim radzi Tony Robbins? Aha, jeszcze zastrzeżenie, że to wideo nie jest po to nagrane, żeby reklamować książkę. Mnie nie interesuje, gdzie to kupisz. Na Allegro sobie kup używaną albo wynajmij w bibliotece, jeżeli jest. Więc, bo niektórzy myślą, że te wideo są tylko po to, żeby reklamować książki, bo ja często się do książek odwołuję. A chodzi o to, że chcę po prostu zrobić przypis, że to nie ja sobie wymyśliłem coś, tylko też znacznie, znacznie lepsi ode mnie przedsiębiorcy, inwestorzy. Tony, który jest nie tylko coachem, ale i przedsiębiorcą, ma kilkanaście czy kilkadziesiąt różnych firm w różnych branżach, a poza tym w tej książce on raczej nie mówi to, co on myśli, tylko przepytuje właśnie najlepszych inwestorów na świecie. I jakie wnioski z tej książki płyną? Tony cytuje na przykład Nielsa Bohra, wybitnego fizyka, laureata Nagrody Nobla, który powiedział: przewidywanie jest bardzo trudne, zwłaszcza jeżeli dotyczy przyszłości. Ten cytat oczywiście ironiczny. Przewidywanie jest bardzo trudne, ponieważ dotyczy, zwłaszcza jeżeli dotyczy przyszłości. Niels Bohr miał na myśli po prostu, że przewidywanie jakichś długoterminowych trendów w przyszłości tak naprawdę jest bardzo trudne, nieskuteczne. Jak to się mówi też często na giełdzie, pół żartem, pół serio, że analiza wsteczna zawsze skuteczna. Patrząc wstecz na wykres, to wszyscy zawsze są mądrzy, ale do przodu to niestety nikt nie potrafi powiedzieć, co się wydarzy. I drugi cytat właśnie z Warrena Buffetta, który pokazuje, jaka jest jego filozofia inwestowania. Buffett powiedział tak. Jedyna wartość, jaką wnoszą giełdowi progności, polega na tym, że jasnowidze dobrze wypadają na ich tle. Czyli zdaniem Buffetta jasnowidze częściej <laughs> mają rację co do przyszłości niż giełdowi progności. Tak samo uważam, że trzeba traktować prognostów rynku nieruchomości, którzy ci mówią, że ceny będą spadać albo rosnąć. Nie wiadomo, nikt tego nie wie. Natomiast jedyne, co możemy zrobić, to zrobić sobie pewne założenia i sprawdzić, jak przy tych założeniach nasza inwestycja by wypadła w przyszłości. Jak wyglądał rynek nieruchomości przez ostatnich 10 lat? W roku 2010 mieliśmy górkę. 2010 jest górka, później następuje dosyć spory spadek wartości nieruchomości. W roku 2013 mniej więcej mamy taki najniższy właśnie dołek na nieruchomościach i to się później tak dosyć powoli, powoli, powoli podnosi i mniej więcej 2 lata temu ceny eksplodowały. 2019 rok. Jesteśmy na poziomie poprzedniej górki, nawet trochę wyżej, zależy w jakich miastach, zależy jakie statystyki. Natomiast jesteśmy no już raczej trochę powyżej tej poprzedniej górki.
I teraz każdy mówi, nie każdy oczywiście, ale często takie głosy daje się słyszeć, że nastąpi niewątpliwie krach na tym rynku, bo jest przegrzany, bo nastąpiło takie właśnie szybkie, szybkie wybicie w górę. Dlatego też niektórzy mówią, żeby nie inwestować już w nieruchomości. Co ja myślę na ten temat? Zacznijmy sobie od roku 2019, czyli tego, w którym jesteśmy obecnie. Jesteśmy tutaj. No i mogą się wydarzyć, krótko mówiąc, dwie rzeczy. No trzy, ewentualnie jakiś trend boczny, że mniej więcej ceny się utrzymają na aktualnym poziomie. No ale dwie skrajne sytuacje to są takie, że albo jeszcze wystrzeli ten rynek wyżej przez następne lata, albo będzie jakiś krach. Co by było, gdybyś kupił teraz nieruchomość na wynajem, no i ziściłby się najgorszy scenariusz, czyli ceny nieruchomości spadają o 50%. Załóżmy, że kupiłeś mieszkanie za 500 tysięcy tutaj, minus 50%. Twoje mieszkanie jest warte 250 tysięcy. No i niektórzy się przestraszą, że stracili połowę zainwestowanego kapitału. Tylko że jeżeli kupiłeś mieszkanie na wynajem, to ja z mojego własnego przykładu mogę Ci powiedzieć, że takie mieszkanie za 500 tysięcy kupione w Warszawie, dobrze przygotowane do wynajmu, dobrze zarządzane, odpowiednio kupione, żeby to było dobre mieszkanie, które nadaje się właśnie do maksymalnie dochodowego wynajmu, to spokojnie na czysto na rękę zarobisz sobie ze 4000 zł. Mówię o zakupie za gotówkę. Oczywiście kredyt to każdy inny będzie brał na inny wkład własny, więc to zupełnie inne liczenie byśmy musieli zrobić. Tutaj mówię o zwrotach z gotówki. Ktoś ma pół miliona, chce zobaczyć, jak te pół miliona by pracowało w sytuacji, kiedy rynek się załamał o 50%. Z mojego własnego doświadczenia powiem Ci, że 4000 miesięcznie możesz na rękę z takiego mieszkania mieć. Tutaj przyjmijmy, że 5 lat trwało załamanie. 5 lat, 4000 razy 12 miesięcy razy 5 lat, to się równa 240 tysięcy. 240 tysięcy zarobione w 5 lat. Więc jaki jest bilans inwestycji? Kupiłeś za 500, jest teraz warte owszem 250, bo mamy krach, ale zarobiłeś 240 tysięcy na wynajmie.
Więc jedni by powiedzieli, no dobrze, to jest jeszcze 10 tysięcy straty. Ale ja powiem inaczej. Jesteś w dołku, takie mieszkanie teraz jest warte 250, są inne mieszkania na rynku w takim razie do kupienia za 250 takie same, więc kup z tego zysku z najmu drugie mieszkanie za 250, poczekaj kolejne 5 lat. Poczekaj kolejne 5 lat i to mieszkanie, które kupisz teraz tutaj za 250 tysięcy, za 5 lat będzie warte znowu 500 tysięcy. To drugie mieszkanie, które tutaj kupisz, też będziesz wynajmował za 4000. Zaraz Ci powiem, dlaczego uważam, że tak będzie. Więc znowu mamy 4000 razy 12 razy 5 równa się 240 tysięcy. A uważam, że przy takim założeniu, że ceny nieruchomości tak gwałtownie spadną, to musimy też zakładać, że no jeżeli ludzie przestali kupować, no bo to znaczy, że ludzie przestali kupować nieruchomości, bo dlaczego miałyby ceny spaść, jeżeli ludzie by dalej kupowali nieruchomości? To by oznaczało, że ludzie przestali kupować, no to muszą gdzieś mieszkać i nadal będą wynajmowali mieszkania. Zakładam, że po takich cenach jak były, no bo tutaj nie możemy sobie też wszystkich założeń naraz zrobić. Moglibyśmy równie dobrze założyć, że będzie wojna albo nie wiadomo co. To nie ma sensu takich założeń robić. No albo mamy kryzys na rynku nieruchomości, spadają ceny nieruchomości, bo ludzie nie kupują, więc muszą gdzieś mieszkać, więc wynajmują bardziej niż kupują, no to najem powinien się utrzymać. Ale ja nie staram się przewidzieć przyszłości, nie mówię wcale, że tak będzie. Tak nakazywałaby logika i historia ekonomii, żeby tak to mniej więcej wyglądało. Więc jaki byłby bilans tej inwestycji? Kupiłeś za 500 tysięcy, spadło do 250, ale 240 zarobiłeś z najmu i odłożyłeś. Kupiłeś sobie jeszcze jedno takie samo mieszkanie, no dołożyłeś 10 tysięcy. Po 5 kolejnych latach twoje drugie mieszkanie wzrosło do 500 tysięcy, poprzednie wróciło do swojej poprzedniej wartości. Tutaj już zarabiałeś z dwóch mieszkań, czyli zarobiłeś 480 i masz dwa mieszkania po 500, w sumie warte 1 000 000 złotych, czyli masz 1 480 000. Czy to jest zły bilans inwestycji? Moim zdaniem bardzo dobry. Natomiast jaka byłaby sytuacja osoby, która by stwierdziła, że nie, ja będę czekać, aż się rynek załamie. Kupię w totalnym dołku. Miała 500 tysięcy na początku, ale czekała na totalny dołek.
Mając 500 tysięcy schowane przez 5 lat, zakładając, że nic się w tym czasie nie wydarzyło, że jakaś inflacja nie zjadła tych pieniędzy, że jakiś <laughs> genialny pomysł inwestycyjny też nie pochłonął tych pieniędzy, tylko ktoś przetrzymał te 500 tysięcy, poczekał do tego dołka, kupił sobie takie dwa mieszkania tutaj za 250, te dwa mieszkania mu wzrosły z powrotem do 500 po 10 latach, więc co, ma też dwa mieszkania po 500, więc w sumie ma milion w mieszkaniach, no i dwa mieszkania tu przez 5 lat pracowały, więc dwóch mieszkań tu ma też 480. No i o dziwo, sytuacja jest dokładnie taka sama. Czy ktoś kupił tutaj na początku i mu spadło o 50% później i z zysków z najmu sobie kupił drugie, a później mu z powrotem wartość wzrosła? Czy ktoś czekał do tego dołka i później kupił dwa w cenie jednego? Okazuje się, że po 10 latach sytuacja jest identyczna. Tylko że gdzie leży problem i dlaczego ja uważam, że tak jak powiedział zresztą Harv Eker, znowu będzie cytat, nie czekaj, żeby kupić nieruchomość, kup nieruchomość i czekaj. Ja biznes w nieruchomościach prowadzę od 2013 roku, a książkę Harva przeczytałem miesiąc temu dopiero, przyznaję się. Bardzo długo zwlekałem. I te rzeczy, które ja intuicyjnie wiem i czasami nie potrafiłem Wam przekazać w tych wideo, Harv świetnie ujmuje czasami w jednym zdaniu, dlatego go cytuję. To nie jest tak, że przeczytałem książkę i powtarzam jakieś mądrości, których nie wypróbowałem na sobie, tylko jestem w tym biznesie już od ładnych paru lat, a tymi cytatami się wspieram, żeby pokazać Ci, że to nie jest tylko moja opinia, tylko też ludzi, którzy mają dużo, dużo większy biznes w innym kraju, w ogóle na drugim końcu świata i też w ten sam sposób myślą. Zresztą jeszcze takie jedno wtrącenie odnośnie Stanów Zjednoczonych. Spółki inwestujące w nieruchomości, tak zwane REIT-y w Stanach Zjednoczonych, Real Estate Investment Trust, istnieją od 1960 roku w Stanach Zjednoczonych, czyli już prawie 60 lat. Było ileś kryzysów po drodze i one dalej istnieją. My mamy rynek nieruchomości od kilkunastu lat właściwie. W 1989 Polska odzyskała możliwość swobodnego prowadzenia działalności gospodarczej, już pomijając kwestie polityczne czysto, ale z punktu widzenia biznesowego, no właściwie normalne prowadzenie biznesu, nabywanie własności, nie to, że ktoś ma mieszkanie komunalne czy jakieś lokatorskie, tylko to, że inwestuje, bierze kredyt inwestycyjny.
robi inwestycje. No to mamy tak naprawdę dopiero w ogóle możliwości ustrojowe mamy dopiero od 30 lat, natomiast rynek kredytów hipotecznych to jest dopiero kilkanaście lat. My jesteśmy dopiero na początku w ogóle budowania inwestycji w nieruchomości w Polsce, więc co tu mówić, że coś się skończyło. 60 lat w Stanach rejty istnieją. Ustawa polska o rejtach, czyli o finach, tak zwanych firmy inwestujące w nieruchomości, dopiero leży, zdaje się, w komisji jakiejś sejmowej. To się wszystko dopiero zaczyna. Jak na jakiś czas nawet coś spadnie, my jesteśmy na początku dużo dłuższej drogi. Ja w ten sposób na to patrzę. Ja na to patrzę dekadami. Ale wracając do naszego przykładu, mimo że ja patrzę dekadami na to i na te dużo większe zyski, które są tam dużo dalej, tak jak Harv pisze właśnie, jeśli ktoś kupi nieruchomość i będzie czekał, to właśnie będzie najwięcej tych zysków w przyszłości konsumował. Bo problem polega na tym, że wcale nie musi być tak fajnie, bo to się okazuje, że to jest fajnie, jak wartość tych nieruchomości spadnie, bo w tym przypadku jak już zainwestowałeś, to sobie później dokupisz taniej, będziesz miał więcej nieruchomości. Jak trzymałeś gotówkę, chciałeś zainwestować, aż spadnie, kupiłeś sobie tutaj dwie nieruchomości w cenie jednej. Tylko co będzie, jak się ziści ten scenariusz i będzie teraz rynek szedł tylko w górę? No to już niestety, jak teraz nie kupisz nieruchomości, to tracisz. Druga rzecz to jest taka, że tutaj jak kupujesz od razu, nawet jak rynek nieruchomości spadnie, co miesiąc masz w tym przykładzie 4000 zł. Możesz sobie z nimi zrobić co chcesz. Możesz to przeznaczyć na swój fundusz wolności finansowej, reinwestować, odkładać na lokatę i kupić kolejne mieszkanie z reinwestowanych zysków z najmu właśnie po kilku latach. Więc tutaj masz ogromną swobodę wyboru. Jeżeli kupisz nieruchomość, wynajmiesz ją i czekasz, zbierasz te czynsze najmu, reinwestujesz, masz swobodę wyboru, możesz coś z tym fajnego zrobić. Jeżeli nic nie zrobisz, pieniądze będą leżały na koncie. Nie wiadomo, może nieruchomości będą wcale nie dwa razy tańsze za 5 lat, tylko będą dwa razy droższe. I sobie nie kupisz dwóch mieszkań w cenie jednego, tylko sobie kupisz kawalerkę zamiast pięciopokojowego mieszkania na wynajem pod studentów. Więc czekanie, trzymanie pieniędzy i czekanie z tego względu jest znacznie bardziej ryzykowne niż kupienie nieruchomości i czekanie. Jeżeli Cię to nie przekonuje, to napisz konstruktywny komentarz, ale konstruktywny. A nie ma sensu tu się kierować emocjami, że coś tam ludzie mówią, że rynek spadnie, że nie inwestuj, że jakiś bloger napisał, że inwestowanie w nieruchomości się nie opłaca. Pokazuję Ci przykłady na moich tak naprawdę prywatnych przykładach, na przykładzie moich inwestycji zrobionych w Warszawie. Z mieszkania o takiej wartości 500 tysięcy spokojnie 4000 miesięcznie możesz mieć.
Jeżeli je kupisz teraz, poczekasz 5 lat, masz dodatkowe 240 tysięcy do zainwestowania. Jeżeli nie kupisz, no to tak naprawdę wtedy dopiero grasz w ruletkę, bo nie wiesz, co będzie. Jeżeli rynek nieruchomości pójdzie w górę, no to tracisz. Jeżeli pójdzie w dół, i tak zyskujesz, bo wynajmujesz, a masz pieniądze, masz aktywa, które co miesiąc przynoszą zyski, a w długim okresie i tak nieruchomości będą rosły. No, znam na przykład ludzi z budownictwa, z deweloperki, którzy mówią, że deweloperzy mają olbrzymi problem, żeby kupić teraz jakąś działkę, bo są wady prawne, jest mało działek, ziemia nie jest z gumy, nie przybędzie też ziemi, więc nieruchomości, zwłaszcza w strategicznych lokalizacjach, w dobrych dzielnicach, w większych miastach, nie ma żadnych powodów, żeby te nieruchomości taniały. Oczywiście, jak pewien komentator moich i nie tylko moich wideo pisze, że klocki takie te PRL-owskie budowane za Gierka, one będą bardzo tanie, bo tam po prostu całe wsie wymierają, gdzie takie klocki były budowane. Młodzi wyjeżdżają do miast i nie ma komu tam mieszkać, no to owszem, oczywiście, tylko że to w żaden sposób nie wpłynie na wartość nieruchomości w większych miastach. I na koniec jeszcze dłuższy cytat z Harva Ekera. Powiem Ci to samo, co mówię moim dzieciom. Kupuj nieruchomości. Najlepiej, gdyby udało Ci się kupić posiadłość, która wygeneruje strumień gotówki. Ale jeśli o mnie chodzi, każda nieruchomość jest lepsza niż brak nieruchomości. Oczywiście ceny nieruchomości czasami spadają, ale w ostatecznym rozrachunku, niech to będzie za 5, 10, 20 czy 30 lat, można się założyć, że będą warte znacznie, znacznie więcej niż są warte dzisiaj. I być może już tylko to wystarczy, żeby zbić majątek. I tego Ci właśnie życzę, żebyś zbił majątek, jeśli nie na nieruchomościach, to na czymkolwiek innym, ale podejmuj rozsądne decyzje w oparciu o analizę finansową, dane twarde na tyle, na ile można policzyć, a nie w oparciu o jakieś obiegowe opinie, jakieś artykuły w prasie. Pozdrawiam Cię serdecznie. Subskrybuj mój kanał na końcu tego wideo. Wyświetli Ci się tutaj gdzieś na górze materiał bezpłatny do pobrania z mojego bloga. Są to kalkulatory w Excelu, w których sobie policzysz, ile zarobisz na wynajmie nieruchomości. Pozdrawiam, hej, cześć.